Siemano, tutaj Maxi, a to jest lista trzech anime, które uważam za spoko content. Jigokuraku to historia typa, co się nazywa Gabimaru, co jest kurwa niezniszczalny. Próbuje go Shogun zajebać na różne sposoby, ale idzie im to po chuju. Jest typem z przydomkiem wyspę, żeby zdobyć eliksir nieśmiertelności z taką babką. Ogólnie ona może jakoś tam jedna zajebać, bo jest z klanu katów, ale na wyspę są wysłani inni skazańcy z innymi członkami tego klanu. Powiem tak, jest to seria z dużą ilością akcji, ale takiej akcji, że gały wam z orbit wyjdą za rok na drugi sezon, no ale nie wyszedł, no perełka, może fanserwisu i gówna. Chociaż lekki fanserwis jest taki znośny. Przerwa na reklamy. Dobrze, mogę zybki tutaj Maxi z montażu. Powiem wam, zapomniałem o jednym rzeczy powiedzieć. Będą live'y. Będą kurwa live'y. Będą streamy kurwa pewnie na Twitchu. Pewnie na Twitchu. Noragami opowiada o dziewczynie Kihiyoriori, która z dupy na ulicy zauważa gościa, no i ten typ przechodzi przez ulicę, tak o kiedy jedzie tir. Ona biegnie go uratować z tej opresji, po czym <laughs> okazuje się, że typ był bogiem o nazwie Yato, a ona przy kontakcie z nim wychodzi z ciała go mango zjeba. To 7 na 10. Jeden spokojnie, jedna nocka. Jesteście w domu. Dwa, jak chcecie, możecie od razu po pierwszym walić, będzie gituwa. High Card. Mała, znana seria opowiadająca o sierocie Finie Oldmanie. Na czas pisania scenariusza jestem po tym pierdolniku, który jest sierotą. Postanawia pójść do kasyna, aby uratować swoich księżniczek, gdzie wpada w wir walk o karty. Nie jest to Kakegurui V2, jest to trochę inne anime napakowane akcją i walką, nie w kasynie, a poza nim, po to, aby uratować Królestwo Forlandu. Samo anime jest fajne, ale nic specjalnego, to zwykłe, małe, <laughs> znane średniak. Ale jest ogólnie spoko do poglądania na spokojny wieczorek, jest dość skomplikowane, a główny skład ma plot armor, ale jest dość spoko. Przecież nikt nie chce, by jego ulubiona postać została zabita. Chris, o tobie mowa. Skurwibogu, chciałeś się zabić więcej razy niż ktokolwiek inny. Posiada dwa sezony po 12 odcinków, dwie nocki jesteś ogarnięty, ocenka 8 na 10. Bungou Stray Dogs. Bungou Stray Dogs anime piękne, ale dość schematyczne, opowiadane jest o Akatsuki Nakajimie, będącym sierotą. Jak coś, ja coś mam do tych sierot. Może to dlatego, że jestem sierotą w życiu. On został aktualnie wyjebany z różnych sierocińców, bo sprawia kłopoty. Może to jego drapieżna natura, a może po prostu jest debilem. Chociaż to mi się nie wydaje po tym wyjebaniu. Udaje się na rzekę i no i już wiecie, pewien człowiek musi jeść i pić.
A on nie zaznał takiego przywileju od kilku dobrych dni, a nad rzeką spotuje zwłoki, no i tak patrzy, nie no, jaka okazja mi się przytrafiła, muszę ją okraść. Jednak to nie zwłoki, tylko drugi główny <laughs> bohater, Osamu Dazai, zapalony samo kropnąciowiec, który zabiera go na żarcie, na koszt ziomka, bo on sieroty hajsu nie będzie wydawał. Potem dochodzi wątek super umiejętności, który ma główny bohater. Numer 1. Przemiana w tygryska. Anime dobre. Daję mu 9 na 10, sam na 10. Sam obejrzałem wszystkie 5 sezonów w 2 tygodnie, więc chyba wciąga. Pozdro z fanem Mango z Jebki.